W pierwszym tutorialu pokażę, jak organizuję sobie pracę w Corelu. To są ustawienia, które sobie zawsze włączam w Corelu, jak wygodniej jest z nimi rysować. No ale po pierwsze w Corelu pojawia nam się okno, w którym możemy albo otworzyć jakiś dokument, albo zacząć nowy. Tutaj zaczniemy nowy dokument, New Blank Document, bo bez tego nie dałoby się nic w tym Corelu zrobić. Pierwszy screen to jest pokazanie ustawień dokumentu, z którymi będziemy pracować, ale tu właściwie można zostawić wszystko, jak się chce, i tak można to później zmienić. Na dzień dobry jednak, żeby to było od razu do druku, weźmiemy sobie stronę A4, wiadomo, szerokość, wysokość strony i w zasadzie to wszystko. Mamy już stronę w Corelu otwartą i to jest moment, w którym można sobie zacząć ustawiać tego Corela, jak się chce, do własnych potrzeb. I to, co ja zawsze robię, to jest przede wszystkim zwracam uwagę na to, co jest po prawej stronie. Tu mamy hintsy, okienko, które nam zupełnie jest niepotrzebne, więc sobie wyłączamy. I mamy bardzo ważne okno, w którym mamy operację na warstwach. Warstwy będzie się wykorzystywało bardzo, bardzo szeroko przy wszystkich modelarskich robotach, ale ten widok jest dosyć niewygodny i pierwsze, co można by zrobić, to jest wyłączyć warstwy w zależności od stron, bo dla każdej strony mogą być niezależne, i puszczamy sobie prosty edytor warstw, gdzie mamy właściwie jedną warstwę do rysowania, nazywa się Layer 1, a reszta to są warstwy pomocnicze do prowadnic, linijek tak zwanych i warstwę, które można pokazywać siatkę, do której jest przyciągana. Mniejsza z tym. To jest jedna warstwa, na której na razie będziemy rysować. Następna sprawa to, mając takiego gołego Corela, zawsze uaktywniam sobie przyciski do pewnych istotnych funkcji. Jedno z najważniejszych to jest uaktywnienie dodatkowych narzędzi do powiększania lupy, przesuwania obrazu. Żeby to zrobić, należy wejść w narzędzia Tools. Corel X5 na Windowsie 10 nie pokazuje, ale Toolsy powinny być gdzieś tu. Tak, Tools. I naciskamy Customization. Customization ma mnóstwo różnych opcji, a to, co nas interesuje, to jest Customization Commands, gdzie mamy wszystkie dostępne komendy w Corelu, które możemy przeciągnąć sobie na pasek narzędzi. Tu, żeby było łatwiej, wyszukamy sobie View i zaczynamy od najbardziej potrzebny, to jest Zoom One Shot tak zwany. O, Zoom One Shot. I teraz tak, możemy sobie przesunąć to na jakiś pasek już istniejący, ale możemy sobie stworzyć własny, co ja bardzo lubię. Własny pasek narzędzi, po prostu chwytamy to i przesuwamy gdzieś na puste pole. Pojawi nam się pasek narzędzi dodatkowy z jednym narzędziem. Drugie, co jest, Bardzo pożyteczne to są proste przyciski powiększania, pomniejszania. Tutaj ulokujemy na tym pasku, to jest zoom in, zoom out. Co się jeszcze może przydać, to jest na przykład zoom to selection. To jest to, co zaznaczymy, żeby akurat do tego powiększyło. I przydatny pan. Pan będzie miał taką ikonkę ręki, ale też tak zwany pan one shot. A potem pokażę, jak to działa. OK. Czyli tu mamy new toolbar. Na razie nie zmieniamy nazwy, to jest w ogóle niepotrzebne, bo tej nazwy nie widać. I przesuwamy sobie, ja przesuwam sobie tutaj pod głównym paskiem narzędzi. A tutaj pokazuje się taki prostokącik, gdzie on będzie. Mamy pierwszy. Druga rzecz, z której bardzo często korzystam, to jest pokazanie sobie wszystkich narzędzi przyciągania. Przyciąganie do sieci, czyli do gridu, to jest coś takiego, że na przykład wszystko możemy przesunąć sobie do siatki co 1 mm. Tą siatkę się ustawia. Bardzo wygodne, jeżeli chcemy jakieś równe elementy robić, jak równe literki na przykład. I to jest też menu View. I robimy sobie na początku, o, tu mamy snapowanie wszystkie, nowy pasek narzędzi, gdzie mamy snap to grid, czyli przyciąganie do siatki. Stosunkowo rzadko przeze mnie wykorzystywane snap to guidelines i bardzo często wykorzystywane snap to objects. Gdzieś tu było jeszcze tutaj było przycisk, na którym był skrót do ustawień siatki. Też bardzo pomocne, bo tą siatką możemy sobie manewrować. Damy na początek. I powiedzmy, że ten pasek narzędzi dajemy sobie tu. Tak ja robię bardzo często. Tu warto zwrócić uwagę, że ten pasek na górze, który jest, on zawsze się pojawia w Corelu, natomiast ten niżej to jest pasek kontekstowy. Jeżeli operujemy tylko na całej stronie, to pokazują się rozmiary strony. Jeżeli tam wybieramy jakieś opcje stąd, to pojawi się kontekstowy pasek akurat do tej czynności, którą robimy. Następną rzeczą w kustomizacji, którą warto sobie zrobić, to jest przydzielenie klawiszy do pewnych funkcji. To jest Arrange, o ile dobrze pamiętam. I to są bardzo przydatne rzeczy takie jak Weld to, Weld Target. Weld Target to jest spawanie. Na przykład zaznaczamy jeden obiekt, potem naciskamy Weld Target i spawamy jakimś innym obiektem. Ja to robię tak często, że dodaję sobie do tego klawisz, to jest Shortcuts Keys i daję Weld, u mnie zazwyczaj to jest W. Assign, czyli jest już W. Potem bierzemy bardzo pożyteczny Trim Target. Trim to jest przycinanie, dajemy T.
I wspólna część intersection. Intersect target i. OK. Tutaj pokazało, że to akurat było przypisane do innych jakichś funkcji Corela, ale przy zastosowaniach modelarskich w zasadzie z tamtego się i tak nie korzysta i tak. A co jeszcze tutaj może być pomocne? O, przesuwanie na przykład, że jakiś obiekt ma być przed następnym, to jest in front of, często daje F. I behind, behind, OK, i dodaję B. To jeszcze sprawdzę, czy tu są klawisze, jest Ctrl K break apart. To już tylko tak sprawdzam, bo to są te, które też się często używa. Group jest, OK. I to by było tyle. I mamy tutaj swoje środowisko pracy. To w zasadzie przy normalnym zamknięciu Corela powinno się nam zapisać. I teraz cokolwiek będziemy robić, będziemy otwierać jakiś nowy rysunek, to wszystko nam zostanie. Co tutaj jeszcze w Corelu można sobie dostosować tak, żeby było wygodniej potem rysować, to jest wykorzystać ten docker po prawej stronie i wrzucić tutaj też inne bardzo potrzebne, często wykorzystywane opcje. Do tego będziemy wchodzić do menu Window i tu są dockery. I teraz bardzo często wykorzystywanym dockerem jest Transformations. On ma różne swoje postaci: Position, Rotate, Scale, Size, Skew. Wystarczy, że jeden włączymy. Dlaczego? Dlatego, że tutaj następne to jest pozycja, to jest rotacja, obrót, to jest odbicie ze skalą. No to już mniej się korzysta. To są bardzo dwa ważne dockery. Natomiast jest to trochę niewygodne, bo trzeba by się przełączać między jednym a drugim, w związku z tym, że to bardzo często się wykorzystuje, zazwyczaj sobie wyciągam to w ogóle i rozszerzę sobie. Jest to dosyć trudne w Corelu, nie zawsze wychodzi, ale tak sobie to wprowadzić, żeby było pod, o, jest, pod paskiem z warstwami. To jest najczęściej dwa używane dockery. No i to jest właściwie wszystko. Tutaj jeszcze dla porządku narysuję, żeby pokazać, jak się zmienia ten pasek na górze. Jakiś tam prostokąt narysujemy i pokazuje się kontekstowy menu, w którym pokazuje pozycja tego prostokąta, jego wielkość w skali. Jak się tego używa? No w prosty sposób. Powiedzmy, że zablokujemy współczynnik kształtu i powiemy, że chcemy mieć 75% tylko tego prostokąta. Mamy 75%. Jeżeli chcemy go dokładnie powiedzieć, jakie on ma wysokość, szerokość, no to odznaczymy to i powiedzmy, że on ma szerokość mieć 50 mm, a wysokość 30. O. I to jest kontekstowe menu dotyczące akurat w tym momencie rysowania takich kształtów jak prostokąt. Co jest jeszcze bardzo ważne w Corelu, to jest to, w jaki sposób kolorujemy różne rzeczy i kolorujemy obramowania.
A więc tak, w ogóle jesteśmy teraz w trybie rysowania prostokątów, mamy takie menu i jeżeli chcemy coś zmieniać na tym prostokącie, to najlepiej od razu wcisnąć tak zwany Pick Tool. Pick Tool to jest zaznaczanie obiektów. Spacja równie dobrze, jak naciśniemy spację, to jest właśnie przełączenie między jakąś tam funkcją a Pick Tool. Teraz nacisnę spację, przełącza się między ostatnią a Pick Tool tak zwanym. Jeżeli chcemy jakiś obrazek pokolorować, to w Corelu robi się tak, że zaznacza się obiekt i klika się na jakiś kolor. To są akurat kolory dostępne w jakiejś palecie. I tak, lewym klawiszem robimy kliknięcie, to jest wypełnienie, prawym klawiszem to jest obramowanie. I to tyle, jeżeli chodzi o przyrządzanie Corela do własnych potrzeb.